Platforma e-klimas umożliwia użytkownikom założenie dodatkowych kont dla pracowników firmy klienta. Aby założyć takie konto, w panelu klienta należy wybrać opcję Użytkownicy. Następnie Dodaj użytkownika. W formularzu należy podać dane pracownika, adres e-mail, numer telefonu oraz hasło. Użytkownik może również wybrać dla pracownika jedną z pięciu ról. Dostęp do zamówień wybranej placówki, dostęp do zamówień wszystkich placówek i dokumentów handlowych, dostęp do zamówień wybranej placówki i dokumentów handlowych, dostęp do samych dokumentów handlowych oraz dostęp do zamówień wszystkich placówek. Następnie, aby przypisać użytkownika do wybranej placówki, należy wybrać opcję Konto, następnie Adresy dostaw oraz przy odpowiedniej placówce wybrać opcję Przypisz użytkownika. Po wybraniu odpowiedniego użytkownika należy dokonać zapisu. Skorzystaj z nowej, wygodnej opcji zamówień na eklimas.com.